Zostawiasz auto na noc i nie lubisz niespodzianek? Ja też nie lubię niespodzianek, szczególnie po nocy. Zapraszam Cię więc na film, pokażę Ci nowy sprzęt, który sam podłączysz w bardzo prosty sposób. A jeśli podoba Ci się ten film, zostaw łapę w górę i nie zapomnij o subskrypcji kanału, klikając dzwonek na dole. Zapraszam. Oto nasz moduł OBD2, Hardwire Kit OBD2, który podpinamy do naszego gniazda diagnostycznego OBD, które w każdym aucie jest w innym miejscu, więc musimy zaopatrzyć się w instrukcję obsługi i sprawdzić, gdzie jest to miejsce. Co nam to da? To między innymi, że nie będziemy musieli grzebać się w naszej skrzynce bezpiecznikowej. Ale o tym za chwilę. Same urządzenie wygląda w ten sposób. Jest to taka skrzynka z ustawieniami. Mamy 5 tutaj takich przełączników, a tutaj mamy szybką instrukcję obsługi. Możemy ustawić sobie od 11,6 V ochronę akumulatora do 12,5 V. Możemy sobie także ustawić czas, jak długo ma to działać. Tutaj mamy diodę sygnalizującą, która pokazuje nam, w jakim trybie jest nasza kamera. No i to tak naprawdę wszystko. Zobaczcie, teraz wpinamy sobie ten moduł do skrzynki. Lokalizujemy gniazdo w naszym aucie. Bierzemy wtyczkę, wtykamy. Pali nam się zielona dioda, to dobrze, znaczy, że działa. Z drugiej strony wpinamy się do kamery. I tak naprawdę zostanie nam nic innego, jak wyłączyć silnik, ale sprawdzimy, po jakim czasie przejdzie kamera, ponieważ tutaj jeszcze chwilę będzie napięcie na tym gnieździe OBD. Dopiero jak ona zejdzie, to wtedy kamera przejdzie w tryb parkingowy. Wyłączamy silnik. Mamy już grubo ponad minutę, półtorej. Kamera cały czas jest włączona. A za chwilę będzie komunikat, że przechodzi w tryb parkingowy, który usłyszycie.
Informacje dotyczące przejścia do trybu Sentinel.
No i dokładnie po 3 minutach nasza kamera weszła w tryb parkingowy. Teraz możemy zobaczyć. Widzicie? Wystarczyło delikatnie było tknąć i już od razu działa. No i za chwilę odpalę zapłon, pokażę, jak to się uruchamia. I tak naprawdę to tyle, jeśli chodzi o ten nasz moduł OBD. Odpalamy nasz silnik. Kamera nam się uruchomiła.
Dostępny jest nowy film z monitoringu parkingu. Sprawdź album w aplikacji.
No i widzieliście alternatywę dla zwykłego UP, który wpinamy sobie do skrzynki bezpiecznikowej. Możemy mieć takie gniazdo OBD, w zależności tylko od tego, czy zamknie nam się klapka, ponieważ tutaj mamy o ten element wystający, ale w większości aut myślę, że będzie ok. Polecam Wam więc zakup takiego urządzenia, a Wy nie zapomnijcie o łapie w górze, zostawcie też komentarz, jeśli coś jest dla Was niejasne, no i zasubskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia, na razie!